Witajcie moi drodzy, kolejna recenzja. Dzisiaj mam dla Was produkt od firmy CARLAB. Jest to CERSIL FM, czyli szampon z dodatkiem hydrofobowym, który ma za zadanie w trakcie mycia zabezpieczyć Wasz samochód, ale nie tylko. Także teraz przejdziemy sobie do części praktycznej. Ja Wam pokażę, jak ten produkt sprawdza się w trakcie pracy i jaki efekt on po sobie zostawi. Także zapraszam Was do oglądania.
No dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o Cerisila, powiem Wam tak, w mojej opinii jest to game changer. A dlaczego? Dlatego, że ja zawsze powtarzałem, że po myciu właściwym, po suszeniu samochodu powinniśmy wrzucić na niego jakiś quick detailer, chociażby jako takie minimum, czyli forma zabezpieczenia, no i żeby na tym samochodzie nie było żadnych śladów, water spotów, żadnych zacieków i tak dalej. Na tym szamponie pracuję już od kilku miesięcy i powiem Wam uczciwie, że jestem w ciężkim szoku, jestem zaskoczony i to bardzo miło zaskoczony. I tutaj nie jest to forma wazeliniarstwa, tylko forma po prostu mojej opinii, która nie bierze się znikąd. I już Wam mówię dlaczego. Szampon, jeżeli chodzi o mycie, oczywiście nie pieni się, nie jest to szampon, który ma robić piana party, jest to szampon, który ma zabezpieczyć samochód. Już w trakcie samego mycia, oczywiście po uprzednim przygotowaniu, czyli myciu wstępnym, czujemy, że jest ślisko. Czujemy, że jest ślisko, widzimy od razu po spłukiwaniu, że ta hydrofobowość jest bardzo mocna. Tutaj nie jeden quick detailer naprawdę może zazdrościć hydrofobowości temu produktowi i to zasługuje na podkreślenie i na Waszą uwagę. Jeżeli chodzi o szklistość, jest bardzo mocna i powiem Wam szczerze, że gdyby ktoś tutaj przeszedł koło mojego samochodu w tym momencie, właśnie teraz, pytałby się, czy tutaj jest jakiś spray wax, jakiś quick detailer, ewentualnie jakiś mocny sealant, ponieważ auto wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jest mocno zeszklone, jest gładkie w dotyku, efekt hydrofobowy, no i trwałość tego produktu na lakierze. Tutaj musiałem go w międzyczasie po prostu usunąć po to, żeby pokazać Wam na jednym jałowym elemencie, jak zachowuje się taka 50, jak to wszystko wygląda. I ja tutaj sprawdzałem go tak naprawdę w okresie zimowym, późno jesienno-zimowym. I jedyne co, to tak naprawdę doły drzwi, które się najbardziej brudzą, one gdzieś tam tej hydrofobowości mogły już nie mieć, ale cała reszta tą hydrofobowość miała i ciężko, tak jak Wam wspomniałem, jest to po prostu usunąć tutaj produkt typowy taki do usuwania sealantów. Na kilka razy musiałem maskę wyczyścić, żeby po prostu ten produkt usunąć. Ja jestem zadowolony. Zadowolony, a dlaczego? Dlatego właśnie, że myjąc samochód, Na koniec tym szamponem oczywiście samochód już jest umyty, osuszam go sobie tylko ręcznikiem i nie muszę spędzać dodatkowych 40-50 minut na tym, żeby ten samochód jeszcze gdzieś tam kudekiem przelecieć. Dla mnie w tym momencie to jest super, ponieważ szukam sobie oszczędności czasowych i wypada to po prostu dobrze, więc tutaj jeżeli ktoś nawet nie ma kudeka, a ma tylko ręcznik do osuszania, ale też dlaczego ręcznik? Sprawdzałem ten szampon na kilku różnych kolorach, na jasnych, na ciemnych, na czarnym, na czarnym solidowym, na czarnym metalicznym i powiem Wam tak. Z początku sobie pomyślałem, że dobrze byłoby oczywiście, jak auto ma tą mocną hydrofobowość, po prostu wziąć dmuchawę i osuszyć. Ale na czarnym lakierze zauważyłem, że po osuszaniu dmuchawą gdzieś ten szampon zostawi delikatny film, gdzie w świetle punktowym będzie go po prostu widać. Oczywiście nie jest to taki widok, który gdzieś tam szpeci, po prostu ja to widziałem i mi się to nie podobało, więc stwierdziłem, że ta pierwotna wersja z osuszaniem samochodu ręcznikiem jest najlepsza, ponieważ wypracowujemy już ten szampon, ten film tak naprawdę dopolerowujemy i wtedy nie mamy żadnych smug, czy to na szybach, czy to na czarnych szybach, czy to na różnych innych elementach lakierowanych. Tutaj nie ma naprawdę żadnego bałaganu. Samochód jest cały zabezpieczony od stóp do głów. Mamy zabezpieczone szyby, mamy zabezpieczony lakier, plastiki. To wszystko po prostu ma efekt hydrofobowy, no i przede wszystkim jest też domyte. Jeżeli chodzi o nakładanie go, możecie go nałożyć oczywiście z wiadra, wlewamy sobie 50 ml na 10 litrów wody lub dajemy do pianownicy PA i po prostu chcemy sobie spienić cały samochód, potem możemy go umyć albo możemy po prostu tą pianę spłukać i ten efekt hydrofobowy też będzie, ale tutaj chciałem Wam pokazać, że te 50 ml również, jeżeli wlejecie sobie do butelki tam półlitrowej czy litrowej i spryskacie tym produktem jak wet coatem, również to zabezpieczenie będzie. I fajnie to się sprawdza w przypadku felg. Chociażby w przypadku tych gęstych wzorów, gdzie chcecie mieć łatwiej z osuszaniem, ponieważ nikt nie chce się bawić na dłuższą metę tutaj z aplikacją kudeków na felgę, chyba że macie na to czas. Ja tego czasu nie miałem, więc stwierdziłem, że jako wet coat na felgę spłukać, potem dmuchawą osuszyć i będzie ok. Także moi drodzy, tutaj jeżeli chodzi o ten szampon, no dobra, no ten game changer. Ja nie spotkałem szamponów, które by zostawiały taki efekt, były tak łatwe w pracy, a używałem wielu, czy to był Gyeon, czy to było nawet RR Customs. Są to szampony, które w przypadku tutaj tego no nie mają niestety podjazdu. Zresztą efekt widzieliście sami, pokazałem Wam to na przebitkach, że ten lakier naprawdę wygląda po osuszeniu bardzo dobrze, świeżo, błyszczy się. No i w tym momencie możemy wyjechać samochodem. Mało tego, odpada Wam w tym przypadku też jeden produkt, tak jak wspominałem, Quick Detailer, ponieważ tu wystarczy Wam tylko umyć samochód, osuszyć i efekt finalny mamy gotowy. Do tego dobieracie sobie kilka produktów, takich jak tam na przykład piana aktywna czy dressing do opon, jakieś małe akcesoria i przy niedużym nakładzie finansowym możemy ten samochód umyć, że będzie on wyglądał bardzo dobrze. Także szanowni Państwo, gruszkowy zapach, Cena za 750 ml to jest w okolicach 80 zł, więc czy dużo, czy niedużo, wszystko zależy od tego, jak często będziecie myć. No a tak naprawdę nawet Ludwik i ciepła woda nie chce za bardzo tego produktu usunąć, więc będzie to zabezpieczenie, uważam, długoterminowe. No i przede wszystkim też dobre na okres jesienno-zimowy, kiedy zabrudzeń na drodze mamy dużo więcej, warunki atmosferyczne są mniej sprzyjające. Ja tak naprawdę układałem sobie w głowie, jak to wszystko powiedzieć, ponieważ tych dobrych cech tego szamponu jest na tyle dużo dla mnie, że ciężko było to tak ubrać schematycznie w słowa, wszystko po kolei powiedzieć. Mam nadzieję, że wszystko Wam o tym szamponie powiedziałem. Generalnie uważam, że ja jestem jak niewierny Tomasz. Nie dotknę, nie skorzystam z tego produktu, to nie uwierzę, a w tym przypadku pobawiłem się tym produktem, to już jest druga butelka moja i uważam, że naprawdę jeżeli ktoś skorzysta z tego polecenia, to na pewno się nie zawiedzie, bo produkt jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. No jest przede wszystkim polskim produktem. Czy na rynku światowym mamy konkurencję? Pewnie się znajdzie. Nie sposób jest wszystko sprawdzić, nie sposób jest wszystko przetestować, ale w tym przypadku jako polski nasz rodzimy produkt uważam, że zasługuje na Waszą uwagę i przede wszystkim na słowa uznania za wykonanie tak dobrego szamponu. Także moi drodzy, czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie, na to, czy używaliście tego szamponu. Mam nadzieję, że w materiale pokazałem Wam możliwie wszystko, jeżeli chodzi o pracę na nim i o ten efekt końcowy, jaki on po sobie zostawia. Ja się do dzisiaj właśnie jaram tymi kropelkami. Także ode mnie dzisiaj to tyle. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i oczywiście widzimy się już niebawem w kolejnych recenzjach. Do zobaczyska.